Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Top Model Seniorzy. Jak widzicie, nasi seniorzy tutaj nad ranem szaleją po domu, jakieś tańce, rozmowy, ale za chwilę niestety będziemy musieli pożegnać kolejnego seniora i udamy się na naszą kolejną sesję zdjęciową. No, już tam jakieś zdjęcia widzę, dziewczyny robią. W każdym razie udamy się właśnie do spa, do takiego miejsca, gdzie nasi seniorzy będą mogli się trochę zrelaksować, trochę potrenować, może nie tak bardzo potrenować, jak po prostu trochę zażyć ruchu po prostu, bo wiadomo, w takim wieku jakiś ekstremalny sport, taki, nie wiem, bardzo wysiłkowy, to może by nie było to zdrowe, ale jakaś joga, myślę, jak najbardziej się nada, także już Wam ogłaszam, kto które miejsce. Więc słuchajcie, pierwsze miejsce w tym odcinku Aniela tym razem, także Aniela Piętka, pokaż się. Tu stoi Aniela, wciąż jeszcze w piżamce, także możecie ją zobaczyć. Chłopaki tu ją obstąpili, ale Aniela jest właśnie tutaj. Następne drugie miejsce dzisiaj to będzie Krystyna. Krystyna, pokaż się nam. Krystyna w różowej piżamce, także możecie teraz zobaczyć szybko naszą Krysię. Trzecie miejsce to będzie tym razem Bożena. Bożena mamy tutaj w takim koczku z wypełniaczem. Tak. I miejsce czwarte dzisiaj ex aequo Maria. Maria mamy tu z pytką, przebrała się w strój codzienny. I tym razem właśnie czwarte miejsce również zajmuje Antoni. Antoni jest tutaj i Antoni mi się kojarzy z takim troszeczkę playboyem. No, ale powiem Wam, spodobał Wam się Antoni w każdym razie, ponieważ czwarte miejsce wciąż bezpieczne. No i dwa ostatnie miejsca, nad, nad wiadomo, które będą troszeczkę takie, no, budziły wątpliwość, <laughs> że tak powiem. Więc, więc po pierwsze nasz Henryk. Henryk, tutaj mamy Henryka, a po drugie nasz Włodek. To są ostatni mężczyźni, którzy jeszcze nie mają podanego miejsca, ale słuchajcie, nawet jeżeli Włodek dostałby dzisiaj minusa, i tak opuściłby program, ponieważ przypominam, dwa minusy oznaczają opuszczenie programu, a minus jest za przedostatnie miejsce, ale Włodek dzisiaj był na miejscu ostatnim i Włodek dzisiaj opuszcza program, czyli tutaj właśnie mamy Włodka. A Henryk, Henryk, pokaż się, gdzie jesteś, Henryk, tutaj przy komputerze, ale pisze es em esy, dostaje dzisiaj minusa, także pierwszy minus dla naszego Henryka. Okej, za chwilkę widzimy się w naszym spa, w naszym takim, wiecie, no nie wiem jak nazwać miejsce, gdzie się ćwiczy jogę. W każdym razie po prostu jedziemy na tę jogę i widzimy się tam za chwilę. I jesteśmy pod takim olbrzymim spa, jak widzicie, tutaj są jakieś jacuzzi i tak dalej, chociaż w sumie nie mamy zaplanowanych jakoś bardzo strojów kąpielowych, bo bardziej bym chciała takie bardziej fitnessiarskie te stroje. Także wejdziemy sobie już tutaj do środka. O, zresztą sami, sami sobie już weszli. I ja teraz szybciutko wszystkich poprzebieram. Chciałam tutaj, słuchajcie, wynająć instruktora, ale popełniłam błąd i jako że nie jest to budynek publiczny, to nie możemy tego zrobić. Ale każdej naszej kobitce tutaj każemy ćwiczyć, kobitce, <laughs> każdemu tutaj uczestnikowi każemy właśnie ćwiczyć tę jogę, żeby sobie troszeczkę, tak jak mówiłam, właśnie poćwiczyli, zażyli trochę tego ruchu. Także zapraszamy tutaj wszystkich, mamy osiem miejsc, ale nas jest już szóstka, także no po prostu chodźcie, chodźcie. Tutaj nie wiem, czy można zawołać, no wiecie, jakiegoś tam masażystę można zatrudnić. Zaraz zobaczymy pierwszą z brzegu kobietką. Mm, powiem wam szczerze, że, że chyba nie, nie wiem, także na razie powstrzymamy się od tego, a nasi tutaj uczestnicy niech sobie tutaj ćwiczą tę jogę. Zobaczcie. Myślę, że nawet nieźle im to idzie. Wiadomo, tam raczej nie mają zbyt dużej, z dużej umiejętności harmonii, ale troszeczkę też może być tak, że zobaczcie, może zobaczymy w tym lustrze. Zawsze mi się podobało u mnie na takiej małej sali gimnastycznej w średniej szkole właśnie takie lustra. Miło było popatrzeć, gdy się ćwiczy, jak to wygląda po prostu z boku. Także tak nasi uczestnicy tutaj ćwiczą. Tutaj widzę, coś Maria się obija, coś nie ćwiczy. A, ćwiczy dobrze. Także okej, damy im chwilkę poćwiczyć. Niech sobie po prostu poćwiczą, dopóki mają ochotę. A za chwilę będziemy robić sobie wzajemne zdjęcia. Mam nadzieję, że lustrzanki są w pogotowiu, są, także cieszę się bardzo. A pousuwam może te zdjęcia im z wyposażenia w międzyczasie. Wszyscy skupieni. No nie wiem, czy to dobrze wpłynie na zdjęcia, powiem wam. Coś czuję, że średnio. Kliknęłam teraz wszystkim, żeby weszli do tego jacuzzi. Było co prawda też do wyboru wejść nago razem, ale powiem wam, że trochę się obawiam, że mogliby się zawstydzić, co byłoby niewskazane, jeżeli chodzi o sesję zdjęciową, więc jak widzicie, schodzą na dół, idą dalej. No nie, przebiorą się w sumie w stroje kąpielowe, więc sobie narobiłam teraz <laughs> trochę więcej roboty, ale dobra, dajmy im się troszeczkę zrelaksować, bo wszyscy tacy, widzicie, zmęczeni tym życiem, więc tak, niech sobie ludzie tutaj użyją no trochę w tym tutaj spa, bo przecież po to przyjechaliśmy, nastrojowa muzyczka leci. No i zobaczymy, jak będą wchodzić, także no stroje, powiem wam, chyba mają losowe raczej takie, jakie tam jakieś tam wypadły, także no na to za bardzo nie patrzcie. E, ale widzę, że nie ma jakichś tam bardzo kusych wyzywających, więc, więc jest dobrze. Także widzę tylko, że nasza, to jest chyba nasza Bożena. Bożena Nicpoń zmieniła fryzurę na taką i powiem wam, że nie wiem, czy jest, nie jest jej ładniej. Także ja sobie ostatnio pomyślałam, bo pisaliście mi też w komentarzach, czy będą jakieś zmiany tych ludzi. Też ktoś mi pisał, czy przefarbuję.
I powiem wam, że pomyślałam sobie, że może finałową trójkę. Tak pomyślałam sobie, że tak, być może tak, tak zrobię, że po prostu zrobię im takie mini metamorfozy, ale zobaczymy, jak to będzie. Także relaks, relaks w jacuzzi. Może zobaczymy teraz wszystkich po kolei, żebyście tak lepiej ich poznali. Zaczniemy od Marii. Marię mamy, no ale ciężko zobaczyć przez te wszystkie chmurki. Marię mamy tutaj. Następną naszą kobitkę tu mamy Anielę Piętkę. Dalej Henio, jeżeli się nie mylę, tak, Henryk Marszałek. Następna nasza kobitka tutaj to Krystyna Cymał, tak, Krystyna Cymał. I tutaj mamy, tutaj mamy, słuchajcie, Antoni Małek, o tu, tu. No i ostatnia ta nasza Bożena, która ma trochę inną fryzurę. Także właśnie tak, tak to wszystko wygląda. Zostawimy ich tutaj znowu, żeby sobie tu troszeczkę popływali. Okej, więc się przebierają na nowo. I może zacz... No nie, no nie, uparte, uparte kobitki. Tu sobie przyjdźcie wszyscy w takim razie usiądź yy, razem. I tam spróbuję przebrać ich jeszcze raz, no bo buntują się, coś buntują. Yy, także tamte nasze kobitki w strojach, czy przebrały się na nowo? Chyba się przebrały na nowo, więc brawo dziewczyny. Właśnie o to mi chodziło. I zaczniemy może właśnie od Marii. Tutaj siedzi Maria i Marię sparujemy może dzisiaj z Antonim, więc Marię poprosimy, żeby zrobiła zdjęcie Simowi Antoni. Proszę bardzo, gdzieś tam się ustawcie. Tutaj widzę Antoni przed spa, taki skupiony. Może dzisiaj zrobimy takie zdjęcia bardziej portretowe, może w tą stronę coś takiego. Wiadomo, mają sport, stroje sportowe, ale poćwiczyli, popływali, to może teraz takie zdjęcia właśnie portretowe, czemu by nie. I teraz poczekam troszeczkę, może niech się rozejdą, bo tak wiecie, no w jednym miejscu, w jednej kupce to może fajnie to nie będzie. No cóż, wszyscy tam widzę, po prostu integrują się i rozmawiają, więc klikniemy może nie tak, może naszą Marię gdzieś tutaj prześlemy tu, niech podejdzie tutaj sama, a w tym czasie klikniemy właśnie Antoniemu, żeby zrobił zdjęcie Simowi Maria, bo tak będą sobie robić oczywiście nawzajem, bo przypominam, że w tej serii nie mamy fotografa, ponieważ to jest taka seria bardziej na luzie, dla rozrywki, a nie dla profesjonalnych zdjęć, także wiecie, no tutaj ćwiczą też fotografowanie przy okazji. Więc gdzie to zdjęcie? O tutaj też, słuchajcie, bardzo pięknie nasza Maria wyszła. Tutaj troszeczkę przy akwarium, tutaj widać nawet trochę Adidasa, widzicie chińskiego <laughs> Adidasa. No tak, taki mi się pobrał, taki znalazłam. Więc myślę, że o, może troszeczkę tak, myślę, że naprawdę bardzo ładne zdjęcie. W ogóle nasi tutaj mm, dziadziusiowie bardzo mi się podobają, jak wychodzą na zdjęciach.
Wiadomo, buzie już trochę zmęczone życiem, ale i tak bardzo ładnie. Więc teraz bierzemy naszego Henryka i Henryka poprosimy, żeby zrobił zdjęcie Krystynie. Także taka para, będziemy tutaj szli parami od, po prostu od dołu, więc tutaj już Henryk nie rozmawiaj. Pokaż się, gdzie jesteś tutaj. A nasza Krystyna gdzie? Krystyna tutaj gdzieś przy telewizji. Może później zrobimy jakiś masaż jeszcze, może jakieś drinki. Tutaj gdzieś też widziałam, że są... No teraz to nie widzę. Aha, na dole są chyba po prostu sauny. Dobrze mówię? Tak, sauny, więc może po prostu sauna. Czemu by nie? Tylko najpierw to zdjęcie. Proszę bardzo. Czy nasz Henryk idzie? Idzie, zbliża się. Tutaj będzie zdjęcie. Także tak wygląda nasza Krystyna. Też dla niej pięć zdjęć, bo tam czasem niedoświadczeni fotografowie wpychają kciuki w aparat. Dobrze, więc teraz klikamy na Krystynę i Krystyna zrobi zdjęcie Simowi Henryk. Także proszę bardzo, Heniu, teraz z tej strony. No i Heniu też taka mina bardzo skupiona, słuchajcie, także dzisiaj nasi Simowie, no w takich trochę dziwnych pozach, ale wiadomo, no może z te-, dzisiaj z tej strony się pokażą. Zobaczycie, jak wyglądają właśnie w formie skupionej. Okej, teraz nasze dwie ostatnie dziewczyny. Aniela robi siku. Pokaż się, Aniela. No ale już widzę, skończyłaś, czy idziesz? Idzie, więc damy dziewczynie w spokoju zrobić siku, żeby nam się w majty nie zasikała. W ogóle bardzo ładne łazienki, takie bardzo y, małe, ale bardzo ładnie urządzone, podobają mi się. Także dobrze, teraz już prosimy naszą, naszą, Boże, jak mi się myli, naszą Anielę, żeby zrobiła zdjęcie Bożenie. Bożene imię jakoś tak zapamiętałam od razu, a Aniela mi się jakoś tak myli. Więc pokaż się, Bożena, gdzie ty tam jesteś. Tu. Też u góry. Widzę, że też tutaj doszła do naszych... Oj, i w plecach strzyka. Doszła tutaj do naszych yy, ludzi, którzy tutaj są. I, i gdzieś tutaj idzie. No nie, będzie w tle ten chyba... Nie, nie ma, więc yy, nie ma. I słuchajcie, uśmiecha się, nie jest skupiona, więc tak postanowiła to zrobić. Także robimy jej też zdjęcia naszej Bożenie. Jak widzicie, dzisiaj dziewczyny też bez makijażu. A teraz właśnie Bożenę poprosimy, żeby zrobiła zdjęcie Anieli. Więc proszę bardzo, nigdzie nie uciekaj, bo będziesz robiła jeszcze zdjęcie. Także to już będzie ostatnie zdjęcie w dzisiejszym odcinku. I tak nasza Aniela zapozowała dzisiaj. Także coś takiego.
Robimy fotę. No i powiem wam, że też ładnie. Także to tyle, jeżeli chodzi o zdjęcia. Nie wiem, czy teraz moglibyśmy sobie tutaj wynająć masażystów. Może zaraz, słuchajcie, może zaraz, bo bardziej bym wolała, żeby zamiast tego to po prostu poszli tutaj do sauny. Odpręż się razem, więc proszę bardzo, przyjdźcie tutaj wszyscy. Nie wiem, czy się wszyscy zmieszczą, chyba nie za bardzo, bo tu jest miejsce na cztery osoby, więc kto się nie zmieści, to pójdzie do tej drugiej. Ta jest chyba nawet droższa, ta jest taka drewniana, a ta jest taka bardziej, nie wiem, z czego tu może być stworzona. W każdym razie, no taka jest, jaka jest. Zobaczymy, ile osób tam nam się wciśnie. Tamci też?
Shilo Panive
No a gdzie tam ci, gdzie tam Aniela będziesz siedziała? Chyba tylko po prostu rozmawia, więc odpręż się Aniela tu i tu nam został jeszcze Antoni, więc przyjdź tutaj Antoni, bo bez sensu, żebyś stał, skoro możesz się podprężać w drugiej. Uważaj, Krystyna, bo telefon ci zaparuje. No, także tak nasi dziadziusiowie się tutaj odprężają, relaksują. Myślę, że jest całkiem miło. Tutaj ktoś jest jakiś żółty, zawstydzony. Naruszenie prywatności. No to cóż, tak się już stało. I razem z Henrykiem, więc coś tutaj ta para razem z machlowała. Ja niestety nie widziałam. Wiecie, jak nagrywam, to jestem zawsze taka skołowana, że naprawdę nie wiem, co się dzieje i później dużo rzeczy po prostu mi umyka. Teraz zobaczę jeszcze właśnie, co tam rozmawiacie sobie. Tak. Więc teraz jeszcze zobaczę, jak tam z tymi właśnie stołami do masażu, więc może zaczniemy od początku. Czy mogłabyś tutaj poprosić o masaż, o wynajmij masażystę? No nie wiem, czy ten masażysta w każdym razie przyjdzie. Jest już w drodze, więc tutaj wszystkim poklikamy. Wynajmij. Yy, tutaj również. To tak, wiecie, takie bardzo intymne te pomieszczonka. Tam w sumie ustawiłam mężczyznę i kobietę w jednym tym, ale a powiem wam, co tam, nie wstydzą się. Już po prostu tyle w życiu przeżyli, że się nie wstydzą. Wynajmij. No i jedna osoba nam została, która nie ma właśnie tego stołu. No trochę szkoda wam powiem, bo <laughs> też by się przydało. To tą jedną naszą biedną Bożenę tutaj zostaj właśnie, niech będzie... Yy... Aha, poproś o masaż stóp. No, po, no to sobie tutaj poćwiczysz na tym małym yy, stołeczku. Powiedz mi tylko, oj, chcę zobaczyć tych masażystów, bo ona też stara, ta masażystka. Właśnie ci simowie, którzy są generowani przez grę, czasem mnie tak strasznie śmieszą. Powiedz tylko, jakiego masażu sobie życzysz. Hmm. Czy mogę poprosić tę? Poddaj się masażowi yy, szwedzkiemu. Tutaj naszego Antoniego poprosimy. Yy, poddaj się masażowi sportowemu. Yy, Henryk.
Więcej nie ma już tych? O, tu jest jeszcze jakaś staruszka. Co nam takich tych staruszków wszystkich poprzysłali? Nie wiem, co, co to ma być. Aromaterapeutycznemu. Boże, nie mogę się wysłowić. I Krystyna też poddaj się masażowi. Kamieniami niech będzie. Została nam Aniela, ale gdzie jest jeszcze jeden masażysta, to powiem wam, że nie wiem. Ktoś tam idzie, idzie jakaś ta kobitka taka czarna, ale czarna w sensie czarne włosy, żeby nie było. Ktoś tam spierdziela w ręczniku. Stop, stop, stop. Pokażcie mi, kto to taki. Nasz, słuchajcie, nasz Henryk? Henryk, gdzie tam lecisz? Idź do pracy. Henryk! Henryk, nie! <laughs> Henryk, nie. Wracaj, Henryk. Dobra, więc jakoś tam sobie niech radzą. Aniela się przebrała w jakąś taką sukienkę codzienną, a nasza Bożena tutaj ćwiczy wewnętrzną harmonię na stołeczku. Także tak widzicie, takie właśnie jest to spa i ta joga. Dobra, słuchajcie kochani, niech oni tutaj mm, się troszeczkę pozajmują sami sobą. Nie wiem, gdzie tam krążą, coś tam kombinują wszyscy. Yy, a zobaczę, co jest jeszcze w tej budce. A tak po prostu można posiedzieć chyba i tyle. Fajnie, zobaczcie, takie kwiaty tutaj ukryte. Ktoś naprawdę umie bardzo ładnie budować, bo oczywiście nie ja. Ja tak nie potrafię. Dobra, także w takim razie po prostu przywieszę zaraz tutaj gdzieś zdjęcia, które dzisiaj zrobiliśmy. Pokażę Wam i myślę, że na dzisiaj to będzie wszystko w dzisiejszym odcinku. Także zapraszam Was serdecznie do głosowania, ale poczekajcie jeszcze chwilę, pokażę Wam te zdjęcia. Także tutaj taką jakąś ścianę zaszkloną znalazłam i tutaj właśnie Wam pokażę te zdjęcia. Więc zbliżę się po kolei i na pierwszym zdjęciu macie tutaj Marię Kosoń, także o tutaj, żebyście też zobaczyli, w kąciku to jest Maria Kosoń. Przesuwamy się troszeczkę w prawo i tutaj mamy Antoniego Małka, także Antoni Małek, zdjęcie drugie. Zdjęcie trzecie to Henryk Marszałek i słuchajcie, to są nasi tylko dwaj mężczyźni, którzy zostali, także głosujcie też na mężczyzn. Oczywiście ja was do niczego nie namawiam, ale zobaczcie, zostało tylko dwóch mężczyzn, także widzę, że kobiety skutecznie <laughs> eliminują naszych panów po kolei. Zdjęcie, ale nie namawiam was, tylko tak wiecie, tak wam tylko powiedziałam. Głosujcie na kogo oczywiście wy chcecie. Następne zdjęcie to Krystyna Cymał, także tutaj. I kolejne zdjęcie to Aniela Piętka, także nasza kolejna kobitka. I ostatnia kobitka to będzie już Bożena Nicpoń. Także jak widzicie, to są nasi kandydaci, zostało ich już tylko sześcioro, także tak jak mówię, cztery kobiety, dwóch mężczyzn, także mężczyźni idą po prostu Yy, no jak burza, jeżeli chodzi o odpadanie z programu. Przypominam, że minusa na dzień dzisiejszy ma Henryk, który ma już jednego minusa, a jeżeli Henryk jest tutaj, a jeżeli Henryk będzie miał drugiego minusa, no to niestety opuści program, bądź jeżeli będzie miał najmniej głosów w przyszłym odcinku, to też program opuści, więc to jest taka zagrożona nasza osoba póki co. Reszta osób nie ma żadnego minusa, także w miarę są bezpieczni, o ile nie zajmą ostatniego miejsca. Także na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka. Oczywiście zapraszam Was na jutro, ponieważ we wrześniu filmy codziennie, prawie codziennie, bo mam nadzieję, że codziennie mi się będzie udawało, ale zastrzegam, że czasem mogę się nie wyrobić, choć oczywiście mam nadzieję, że się zawsze wyrobię. Także dziękuję Wam serdecznie i jeszcze raz widzimy się w kolejnym filmie jutro. Ściskam Was serdecznie, udanego weekendu życzę przede wszystkim, głosujcie na Waszych faworytów i pa!